Telefon zadzwonił tuż po dziesiątej wieczorem. Dziwne. Mój syn, Tomek, rzadko dzwonił tak późno. Zwykle to ja byłam tą, która dzwoniła, żeby upewnić się, czy zjadł coś ciepłego i czy pamiętał o szaliku. Ale ten wieczór był inny. Odebrałam z uśmiechem, gotowa usłyszeć jego zmęczony, ale znajomy głos. Zamiast tego usłyszałam słowa, które zmroziły mi krew w żyłach. Słowa, które wbiły się w moje serce jak lodowate odłamki szkła. Cześć, mamo. Słuchaj szybko, bo nie mam czasu. Jutro się żenię. Aha, i jeszcze jedno. Twój samochód i dom są sprzedane. Załatwiłem wszystko. Pieniądze będą mi potrzebne na start. Pa! Zanim zdążyłam wydusić z siebie choćby sylabę, połączenie zostało przerwane. Słuchawka w mojej dłoni stała się ciężka jak kamień. W jednej chwili mój cały świat, budowany przez ponad pięćdziesiąt lat, obrócił się w pył. Mam na imię Anna i mam pięćdziesiąt dwa lata. Dla jednych to początek drugiej młodości, dla innych smugą cienia. Dla mnie, do dzisiejszego wieczoru, był to po prostu kolejny etap życia. Życia cichego, poukładanego, może trochę samotnego, odkąd pięć lat temu odszedł mój mąż, Piotr. Byliśmy razem od liceum. Piotr był moją opoką, moim najlepszym przyjacielem, miłością mojego życia. Razem, własnymi rękami, budowaliśmy nasz dom na niewielkiej działce pod miastem, którą dostaliśmy w prezencie ślubnym od moich rodziców. Pamiętam to jak dziś. Każdy weekend, każdą wolną chwilę spędzaliśmy na budowie. On z rękami umazanymi zaprawą, ja podająca mu cegły i gorącą herbatę w wysłużonym termosie. Ten dom nie był tylko budynkiem z cegieł i dachówek. Był świadectwem naszej miłości, naszej pracy i naszych marzeń. Każdy centymetr kwadratowy przesiąknięty był naszymi wspomnieniami. W salonie, pod oknem, wciąż stał fotel, w którym Piotr siadał wieczorami z gazetą. W kuchni wisiały te same zasłonki w słoneczniki, które razem wybieraliśmy na targu staroci. A w ogrodzie wciąż kwitły róże, które posadził dla mnie na dziesiątą rocznicę ślubu. Po jego śmierci dom stał się moim sanktuarium. Chronił mnie przed światem, a ja chroniłam jego wspomnienie, dbając o każdy kąt. I był jeszcze Tomek, nasz jedyny syn. Oczko w głowie Piotra i całe moje życie. Kiedy Piotr zmarł, Tomek miał dwadzieścia dwa lata. Był w trakcie studiów. Przysięgłam sobie wtedy, że zrobię wszystko, by niczego mu nie brakowało, by mógł skończyć naukę i stanąć na nogi. Całą swoją energię, całą miłość, która została we mnie po stracie męża, przelałam na niego. Tomek zawsze był dobrym dzieckiem, grzeczny, pomocny, może trochę za bardzo przywiązany do mnie, ale po śmierci ojca to było naturalne. Staliśmy się dla siebie nawzajem podporą. Pracowałam jako archiwistka w miejskim urzędzie, praca spokojna, ale niezbyt dochodowa. Każdy grosz odkładałam dla niego. A on?
Odwdzięczał się. Przynajmniej tak myślałam. Pomagał w ogrodzie, robił zakupy. Kiedy trzy miesiące temu musiałam przejść operację usunięcia woreczka żółciowego, był przy mnie. To wtedy, za jego namową, podpisałam mu notarialne pełnomocnictwo. Mamo, tak będzie prościej, mówił. Będę mógł za ciebie opłacić rachunki, załatwić sprawy w urzędach, gdybyś musiała dłużej zostać w szpitalu. To tylko na wszelki wypadek. Uwierzyłam mu. Jak mogłabym nie uwierzyć własnemu dziecku? Byłam dumna, że mam tak odpowiedzialnego, troskliwego syna. Nawet pochwaliłam się mojej przyjaciółce Grażynie, jaki skarb wychowałam. Naszym drugim skarbem, poza domem, był samochód. Stare, ale niezawodne Volvo, które kupiliśmy z Piotrem za ostatnie oszczędności, kiedy Tomek był mały. To nim woziliśmy go na pierwsze wakacje nad morze. To w nim uczył się jeździć. Samochód, podobnie jak dom, był częścią naszej rodziny, niemym świadkiem naszej historii. A teraz, teraz siedzę w fotelu Piotra, w domu, który podobno już nie jest mój, i patrzę na telefon. Głos Tomka wciąż brzmi mi w uszach. Zimny, obcy, pozbawiony jakichkolwiek emocji. Jak głos kogoś, kto jednym zdaniem skazuje cię na bezdomność i nędzę. Jutro się żenię. Nie zaprosił mnie. Nie powiedział, kim jest jego wybranka. Dowiedziałam się o najważniejszym dniu w jego życiu w ten sposób. Razem z informacją, że zabrał mi wszystko. Całe dziedzictwo moje i Piotra. Całe moje poczucie bezpieczeństwa. Zabrał mi przeszłość i przyszłość. Zostawił tylko pustkę i jedno, rozdzierające serce pytanie: dlaczego? Minuty zlewały się w jedną, lepką, czarną godzinę. Siedziałam nieruchomo, wpatrując się w ciemne okno, w którym odbijała się moja własna, blada twarz. To niemożliwe. To musi być jakiś potworny żart, jakaś pomyłka. Może ktoś podszył się pod Tomka. Może to jakaś nowa, okrutna metoda oszustwa, o której ostrzegają w telewizji? Drżącą ręką ponownie wybrałam jego numer. Sygnał w słuchawce był krótki, mechaniczny. Abonent jest czasowo niedostępny. Spróbowałam jeszcze raz i jeszcze raz. Ten sam beznamiętny komunikat. Czułam, jak narasta we mnie panika, zimna fala, która zaczynała się w żołądku i rozlewała po całym ciele. Wstałam, nogi miałam jak z waty. Podeszłam do komody, gdzie w starej, skórzanej teczce Piotra trzymałam wszystkie najważniejsze dokumenty. Akt notarialny domu, dowód rejestracyjny samochodu. Wszystko było na swoim miejscu. Dotykałam tych papierów, jakby miały moc unieważnienia słów Tomka. To moje nazwisko widnieje na tych dokumentach. Anna Kowalska. Nikt nie mógł tego sprzedać beze mnie. Nikt. Chyba że pełnomocnictwo. To słowo uderzyło mnie z siłą fizycznego ciosu. Przypomniałam sobie wizytę u notariusza. Tomek trzymający mnie pod ramię, jego zatroskana mina. Mamusiu, to dla twojego dobra, dla twojego spokoju. Podpisałam, nawet nie czytając dokładnie. Ufałam mu bezgranicznie.
Był moim synem. Poczułam nagły impuls. Komputer. Bank. Muszę sprawdzić konto. Może to wszystko to tylko senny koszmar. Włączyłam stary laptop, który uruchamiał się całą wieczność. Każda sekunda była torturą. Wpisałam hasło, palce mi się trzęsły. Zalogowałam się. Saldo czternaście złotych i dwadzieścia trzy grosze. Zamarłam. Jeszcze wczoraj było tam ponad osiem tysięcy złotych moich oszczędności. Cała odprawa emerytalna, którą odkładałam na czarną godzinę. Przejrzałam historię transakcji. Trzy dni temu. Wypłata z bankomatu. Osiem tysięcy złotych. Wypłacono wszystko co do grosza. Upadłam z powrotem na krzesło, czując, jak z płuc uchodzi mi powietrze. To się dzieje naprawdę. To nie jest sen. Mój syn, moje jedyne dziecko, okradł mnie. Ogołocił mnie ze wszystkiego. Zostawił mi czternaście złotych na koncie i dom, który za chwilę będę musiała opuścić. Wstałam i zaczęłam bez celu chodzić po domu. Dotykałam ścian, mebli, zdjęć na kominku. Ja i Piotr w dniu ślubu. Mały Tomek na rowerku. My wszyscy troje na plaży w Sopocie. Każdy przedmiot krzyczał do mnie wspomnieniami. A teraz ktoś obcy wejdzie tu, wyrzuci te zdjęcia, przemaluje ściany, usunie wszystkie ślady naszego życia. A ja? Gdzie ja pójdę? Nagle poczułam falę gniewu, tak silną, że aż zakręciło mi się w głowie. Nie, nie pozwolę na to. Nie dam się tak po prostu wyrzucić na bruk. Muszę coś zrobić. Muszę z nim porozmawiać. Muszę spojrzeć mu w oczy i zapytać, dlaczego to zrobił. I kim jest ta kobieta, dla której zniszczył własną matkę. Jutro. Jutro jego ślub. Muszę go znaleźć. Noc minęła bezsennie. Siedziałam w kuchni przy zgaszonym świetle, pijąc zimną herbatę i wpatrując się w mrok za oknem. Z pierwszym brzaskiem poczułam, że muszę działać. Szok ustępował miejsca lodowatej determinacji. Ubrałam się, wzięłam teczkę z dokumentami i resztkę gotówki z portfela. Pierwszy przystanek – bank. W oddziale banku młoda, uśmiechnięta konsultantka patrzyła na mnie ze współczuciem, gdy łamiącym się głosem tłumaczyłam sytuację. Sprawdziła coś w systemie. Przykro mi, proszę pani, ale wypłata została dokonana legalnie. Karta została użyta w bankomacie, podano prawidłowy kod PIN. Ale ja nie wypłacałam tych pieniędzy. To mój syn. Mój głos zadrżał. Czy pani syn miał dostęp do karty i kodu PIN? Zapytała cicho. Musiałam przyznać, że tak. Dałam mu na wszelki wypadek, kiedy byłam w szpitalu. Ufałam mu. Kobieta tylko westchnęła. W tej sytuacji bank nie może nic zrobić. Może pani złożyć zawiadomienie na policji o przywłaszczeniu. Wyszłam z banku jak ogłuszona. Policja. Zgłosić własnego syna na policję? Sama ta myśl wydawała mi się absurdalna, potworna.
Ale co miałam zrobić? Kolejny przystanek. Urząd Miasta, Wydział Ksiąg Wieczystych. Czułam na sobie spojrzenia dawnych koleżanek z pracy. Pewnie wyglądałam jak upiór. Drżącymi rękami wypełniłam wniosek o wgląd do księgi wieczystej mojej nieruchomości. Po kilkunastu minutach, które wydawały się wiecznością, urzędniczka podała mi wydruk. W rubryce właściciel widniało już inne nazwisko. Jacyś państwo Nowak. Sprzedaż dokonana tydzień temu. Podstawą był akt notarialny sporządzony w kancelarii w centrum miasta. W akcie jako sprzedającą reprezentował mnie pełnomocnik Tomasz Kowalski. Mój syn. Zrobiło mi się słabo. Usiadłam na ławce na korytarzu, próbując złapać oddech. To prawda. Wszystko to prawda. Sprzedał dom. Mój dom. Dom, w którym się wychował. Pozostała ostatnia deska ratunku. Kancelaria notarialna, której adres widniał na dokumencie. Notariusz, starszy pan w okularach, pamiętał tę sprawę. Tak, pamiętam pani syna, powiedział, przeglądając akta. Przyniósł notarialne pełnomocnictwo ogólne, upoważniające go do wszelkich czynności, w tym do sprzedaży nieruchomości. Wszystko odbyło się zgodnie z prawem. Pełnomocnictwo było bez zarzutu. Ale ja myślałam, że to tylko do płacenia rachunków, wykrzyknęłam, czując, jak łzy napływają mi do oczu. Notariusz spojrzał na mnie zza okularów. Proszę pani, w prawie nie ma czegoś takiego jak myślałam. Liczy się to, co jest na papierze. Podpisała pani dokument, który dawał synowi praktycznie nieograniczoną władzę nad pani majątkiem. Bardzo mi przykro. Wszystkie drzwi się zamknęły. W świetle prawa byłam bezradna. Mój własny syn, wykorzystując moje zaufanie i moją chorobę, zaplanował to z zimną krwią. To nie był impuls, to była przemyślana operacja. Poczułam się tak bezgranicznie głupia i naiwna. Jak mogłam do tego dopuścić? Jak mogłam nie widzieć, kim stawał się mój syn? Wracając do domu, który już nie był mój, wiedziałam jedno. Muszę stanąć z nim twarzą w twarz. Nie chodziło już nawet o dom czy pieniądze. Chodziło o godność. Musiał mi spojrzeć w oczy. On i jego przyszła żona. Jak znaleźć ślub, o którym nic się nie wie? Na szczęście Tomek, jak większość młodych ludzi, nie był zbyt ostrożny w internecie. Wystarczyło kilka minut na portalu społecznościowym. Profil jego nowej narzeczonej, Patrycji, był publiczny, a na nim, przypięty na samej górze, post z wczoraj. Ostatni dzień jako narzeczona. Już jutro o czternastej w pałacyku pod różami powiem tak miłości mojego życia. Pod spodem zdjęcie. Ona przytulona do mojego syna, Patrycja. Długie, platynowe włosy, mocny makijaż, sukienka, która więcej odkrywała niż zakrywała. Patrzyła w obiektyw z triumfującym uśmiechem. Tomek obok niej wyglądał jakoś inaczej, nienaturalnie. Pałacyk pod różami. Znałam to miejsce. Ekskluzywny dom weselny, dwadzieścia kilometrów za miastem.
Miejsce, na które nigdy nie byłoby go stać. Aż do teraz. O trzynastej stałam już po drugiej stronie ulicy, naprzeciwko bramy wjazdowej. Ubrałam się w najlepszą sukienkę, jaką miałam, tę, którą kupiłam na ślub córki Grażyny. Chciałam wyglądać godnie, nie jak ofiara. Zaczęli zjeżdżać się goście. Drogie samochody, eleganckie stroje. Czułam się jak z innej planety. W końcu podjechało białe, luksusowe auto, udekorowane kwiatami. Z niego wysiadł Tomek, w idealnie skrojonym garniturze. Wyglądał jak obcy człowiek. Rozejrzał się nerwowo, jakby czegoś się spodziewał. Potem z samochodu wysiadła ona. W białej, syreniej sukni wyglądała jak księżniczka z jakiegoś komercyjnego filmu. Zaczekałam, aż wejdą do środka. Serce waliło mi jak młot. Wzięłam głęboki oddech i ruszyłam przez ulicę. Nikt mnie nie zatrzymał. Weszłam do środka, kierując się dźwiękami muzyki organowej dochodzącymi z małej kaplicy na terenie pałacyku. Stanęłam w drzwiach tuż przed końcem ceremonii. I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Usłyszałam głos Tomka. Uczciwość. To słowo zabrzmiało jak policzek. Kiedy ceremonia się skończyła i para odwróciła się w stronę wyjścia, ich oczy padły na mnie. Uśmiech zniknął z twarzy Tomka. Zastąpiła go panika. Patrycja zmarszczyła brwi, patrząc na mnie z jawną niechęcią. Podeszłam do nich, gdy goście zaczęli składać życzenia. Tomek, powiedziałam cicho, ale mój głos był twardy. Odwrócił wzrok. Mamo, co ty tu robisz? Co ja tu robię? Powtórzyłam, czując, jak wzbiera we mnie gorycz. A przyszłam zobaczyć, jak wygląda człowiek, który sprzedał dom własnej matki, żeby ożenić się z obcą kobietą. Chciałam ci pogratulować. Patrycja parsknęła śmiechem. O co pani chodzi? To już nie jest pani dom. To był nasz kapitał na start. Tomek jest dorosły. Ma prawo do własnego życia. Spojrzałam na nią. Ty jesteś Patrycja. Rozumiem, że to ty jesteś tym własnym życiem? Dokładnie, odparła z wyższością. Trzeba było myśleć, zanim podpisywało się papiery. Skończyły się czasy, kiedy trzymała go pani pod spódnicą. Odwróciłam się z powrotem do syna. Tomek, masz mi coś do powiedzenia? Spójrz na mnie. W końcu podniósł na mnie wzrok. W jego oczach widziałam mieszankę strachu, wstydu i jakiejś dziwnej rezygnacji. Mamo, ja musiałem. Patrycja, my chcemy żyć inaczej. Lepiej. Ty byś tego nie zrozumiała. Czego bym nie zrozumiała, synu? Zapytałam, a w moim głosie zadrgała nuta bólu. Tego, że wyrzuciłeś mnie na bruk? Tego, że ukradłeś wszystko, na co z twoim ojcem pracowaliśmy całe życie? Tego, że zostawiłeś mnie z czternastoma złotymi na koncie? Goście wokół nas zamilkli, udając, że nie słuchają. Patrycja pociągnęła Tomka za ramię. Skarbie, nie przejmuj się nią. Chodź, szampan czeka. To nasz dzień. Odszedł z nią, nie oglądając się za siebie. Zostałam sama, pośrodku tłumu obcych, szczęśliwych ludzi. Moja misja się skończyła. Zobaczyłam prawdę. Mój syn nie był już moim synem. Był marionetką w rękach tej kobiety.
I nie czuł żadnej skruchy. Wróciłam do domu pieszo. Długa droga pozwoliła mi ochłonąć, ale kiedy stanęłam przed furtką, rzeczywistość uderzyła we mnie ponownie. To miejsce, które jeszcze wczoraj było moim azylem, dziś było tylko pustą skorupą. Obcą. Spakowałam jedną walizkę. Zdjęcia, kilka pamiątek po Piotrze, ubrania. Nie miałam siły na więcej. Usiadłam na schodach werandy, nie wiedząc, co dalej. Gdzie mam iść? Nie miałam rodziny w pobliżu. Moi rodzice nie żyli, siostra mieszkała w Australii. Byłam kompletnie sama. Wtedy przypomniałam sobie o Grażynie, moja przyjaciółka od serca, jeszcze z czasów liceum. Mieszkała na drugim końcu miasta, w małym mieszkaniu w bloku. Zadzwoniłam do niej, wstydząc się prosić o pomoc, ale nie mając innego wyjścia. Kiedy w kilku zdaniach opowiedziałam jej, co się stało, w słuchawce zapadła cisza. A potem usłyszałam jej stanowczy głos. Anka, nawet się nie zastanawiaj, masz piętnaście minut, żeby spakować, co najważniejsze. Już po ciebie jadę. Kiedy Grażyna podjechała swoim małym Fiatem, rzuciłam jej się na szyję i po raz pierwszy od tamtego telefonu rozpłakałam się jak dziecko. Płakałam nad utraconym domem, nad zdradą syna, nad swoją samotnością i głupotą. Grażyna nic nie mówiła, tylko mocno mnie przytulała. Jej mieszkanie było małe, ale przytulne. Zrobiła mi melisę i usiadła naprzeciwko mnie w kuchni. Anka, posłuchaj mnie, powiedziała, kiedy trochę się uspokoiłam. To, co ten gówniarz zrobił, jest niewybaczalne, ale to nie jest twoja wina. Kochałaś go, ufałaś mu. Każda matka na twoim miejscu by tak zrobiła. Ale ja podpisałam to pełnomocnictwo, Grażyna. Byłam taka ślepa. Byłaś chora i zmęczona, a on to cynicznie wykorzystał. On i ta jego lafirynda. Ale nie martw się. Zostaniesz u mnie tak długo, jak będzie trzeba. A jutro pójdziemy do adwokata. Mój siostrzeniec jest całkiem niezły. Może coś da się zrobić. Tej nocy spałam na rozkładanej kanapie w salonie Grażyny. Było ciasno i niewygodnie, ale po raz pierwszy od dwóch dni czułam się bezpiecznie. Leżąc w ciemności, myślałam o moim domu. O tym, że właśnie teraz śpię pod obcym dachem, podczas gdy w moim łóżku być może śpią już nowi właściciele. Poczułam się, jakbym spadła na samo dno. Straciłam wszystko. Syna, dom, pieniądze, poczucie własnej wartości. Byłam pięćdziesięciodwuletnią bezdomną kobietą, z jedną walizką i złamanym sercem. Ale w tym całym mroku była jedna mała iskierka. Dłoń przyjaciółki, która nie pozwoliła mi utonąć. Siostrzeniec Grażyny, mecenas Paweł, był młodym, energicznym mężczyzną o bystrym spojrzeniu. Wysłuchał mojej historii w milczeniu, przeglądając kserokopię dokumentów, które ze sobą przyniosłam. Jego twarz była poważna. Sytuacja jest trudna, pani Anno, powiedział w końcu, odkładając papiery. Czyli z formalnego punktu widzenia transakcja była legalna. Pełnomocnictwo było ważne. Akt notarialny został sporządzony prawidłowo. Poczułam, jak resztka nadziei we mnie gaśnie. Ale, Dodał, a ja wstrzymałam oddech. Jest coś takiego jak nadużycie pełnomocnictwa oraz działanie na szkodę mocodawcy. Pani syn wykorzystał pani zaufanie i chorobę w sposób rażący. Co więcej, sprzedał nieruchomość i samochód prawdopodobnie po zaniżonej cenie, żeby szybko uzyskać gotówkę, co również jest działaniem na pani szkodę. A przywłaszczenie pieniędzy z konta to już sprawa karna. Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. To znaczy, że jest jakaś szansa? Jest. To będzie długa i wyczerpująca batalia sądowa. Nie będę pani oszukiwał. Musimy złożyć pozew cywilny o unieważnienie aktu sprzedaży z powodu wady oświadczenia woli i nadużycia zaufania. Jednocześnie trzeba złożyć zawiadomienie do prokuratury o popełnieniu przestępstwa przez pani syna. Musi być pani na to gotowa. Będą panią wzywać na przesłuchania, będą trudne pytania. Pani syn i jego żona będą próbowali zrobić z pani osobę niepoczytalną, nieodpowiedzialną. Wahałam się tylko przez chwilę. Myśl o wciąganiu Tomka w procesy sądowe, o publicznym praniu brudów była przerażająca. Ale potem przypomniałam sobie jego zimny głos w telefonie i triumfujący uśmiech Patrycji. I wiedziałam, że muszę to zrobić. Nie dla zemsty, dla sprawiedliwości i dla siebie. Żeby udowodnić, że nie jestem bezwolną ofiarą, którą można okraść i porzucić. Zgadzam się, powiedziałam stanowczo. Zrobię wszystko, co trzeba. Mecenas Paweł uśmiechnął się po raz pierwszy. Doskonale. Proszę się nie martwić o koszty na razie. Rozliczymy się, jak wygramy. A teraz musimy działać szybko. Złożymy wniosek o zabezpieczenie powództwa, czyli o wpisanie do księgi wieczystej wzmianki o toczącym się postępowaniu. To uniemożliwi nowym właścicielom dalszą sprzedaż nieruchomości. I zamrozimy jego konta bankowe. Niech się zdziwi, jak jego nowa żonka odkryje, że źródełko wyschło. Wychodząc z kancelarii, po raz pierwszy od feralnego telefonu poczułam coś na kształt siły. To już nie była tylko desperacja. To była determinacja. Miałam cel. Miałam sojusznika. Walka się dopiero zaczynała, a ja byłam gotowa. Miesiące, które nastąpiły, były trudne. Proces sądowy toczył się powoli. Przesłuchania, zeznania, konfrontacje. Musiałam stawać w sądzie naprzeciwko Tomka i Patrycji. Ona patrzyła na mnie z nienawiścią. On unikał mojego wzroku. Ich adwokat próbował przedstawić mnie jako starą, zgorzkniałą kobietę, która nie może pogodzić się z usamodzielnieniem syna. To bolało, ale za każdym razem, gdy wychodziłam z sali sądowej, czułam, że staję się silniejsza. W międzyczasie musiałam zacząć żyć na nowo. Nie mogłam wiecznie mieszkać u Grażyny. Znalazłam pracę w małej, prywatnej bibliotece na osiedlu. Pieniądze były niewielkie, ale praca wśród książek i życzliwych ludzi dawała mi spokój. Za pierwsze zarobione pieniądze wynajęłam malutką kawalerkę. Była ciasna, umeblowana starymi meblami z darów, ale była moja.
Po raz pierwszy od wielu miesięcy miałam swój własny kąt. Zaczęłam odkrywać siebie na nowo. Zawsze żyłam dla kogoś. Najpierw dla Piotra, potem dla Tomka. Teraz musiałam nauczyć się żyć dla siebie. Zapisałam się na kurs ceramiki, o którym zawsze marzyłam. Okazało się, że mam do tego talent. Lepienie w glinie, tworzenie czegoś nowego własnymi rękami miało działanie terapeutyczne. Poznałam tam nowe osoby, kobiety w moim wieku, z różnymi historiami. Zaczęłam wychodzić na kawę, do kina. Powoli, krok po kroku, budowałam nowe życie na gruzach starego. Pewnego dnia otrzymałam list z sądu. Małe zwycięstwo. Sąd zgodził się na zamrożenie pieniędzy ze sprzedaży domu na koncie Tomka do czasu zakończenia sprawy. Mecenas Paweł zadzwonił z informacją, że Patrycja, gdy tylko dowiedziała się, że nie ma dostępu do gotówki, wniosła o rozwód z orzeczeniem o winie Tomka. Podobno zrobiła mu awanturę stulecia. Nie poczułam satysfakcji. Poczułam tylko ogromny żal nad moim synem. Był tak zaślepiony, że dał się omotać kobiecie, dla której liczyły się tylko pieniądze. Został sam, tak jak ja. To był moment przełomowy. Zdałam sobie sprawę, że już nie walczę przeciwko niemu. Walczyłam o siebie, o swoją godność i o swoją przyszłość. Przeszłość zostawiłam za sobą. Zaczęłam patrzeć przed siebie, a tam po raz pierwszy od dawna widziałam nie pustkę, ale możliwości. Po prawie dwóch latach batalii sądowej zapadł wyrok. Sąd uznał, że Tomasz, mój syn, dopuścił się rażącego nadużycia zaufania i działał na moją szkodę. Akt notarialny sprzedaży domu został unieważniony. Samochód, który na szczęście udało się zlokalizować w komisie, również do mnie wrócił. Tomek został dodatkowo skazany w procesie karnym na karę więzienia w zawieszeniu za przywłaszczenie mienia. Nowi właściciele, państwo Nowak, byli w szoku, ale prawo było po mojej stronie. Musieli opuścić mój dom, a pieniądze, które zapłacili, mieli odzyskać od Tomka w osobnym procesie. Kiedy po raz pierwszy od dwóch lat stanęłam w progu mojego domu, czułam dziwną mieszankę radości i smutku. Dom był inny, przemalowany, z nowymi meblami. Ale to wciąż były te same cztery ściany, które budowałam z Piotrem. Wiedziałam, że czeka mnie dużo pracy, żeby przywrócić mu duszę, ale byłam na to gotowa. Kilka dni po mojej przeprowadzce zadzwonił dzwonek do drzwi. W progu stał Tomek. Wyglądał okropnie. Schudł, poszarzał na twarzy, w jego oczach nie było już ani arogancji, ani strachu. Była tylko pustka. Mamo, zaczął cicho, ja, ja wiem, że żadne słowa nie cofną tego, co zrobiłem. Byłem głupi. Byłem ślepy. Ona mnie omamiła. A ja? Ja jej na to pozwoliłem. Przepraszam. Stałam i patrzyłam na niego. Na tego obcego mężczyznę, który kiedyś był moim małym chłopcem. Nie czułam nienawiści. Nie czułam też chęci, by rzucić mu się w ramiona. Czułam spokój. Przebaczenie to długa droga, Tomku, powiedziałam w końcu. Droga, którą musisz przejść sam. Musisz naprawić swoje życie. Zrozumieć, co zrobiłeś. Nie tylko mnie, ale i sobie. Wiem, czy, czy mogę jakoś pomóc? W domu? Będę spłacał tych ludzi do końca życia, ale może? Nie, przerwałam mu łagodnie, ale stanowczo. Na razie nie. Ja też muszę poukładać swoje życie na nowo. To jest teraz mój czas. Może kiedyś, w przyszłości, znajdziemy do siebie drogę. Ale teraz musisz odejść. Zamknęłam drzwi. Nie z nienawiścią, ale z poczuciem, że postawiłam granicę. Granicę, której tak bardzo mi brakowało. Wróciłam do salonu, usiadłam w moim starym, odzyskanym fotelu i spojrzałam na ogród, w którym zaczynały kwitnąć róże Piotra. Odzyskałam dom, ale straciłam syna. Przynajmniej na razie. Ale w tym całym nieszczęściu odnalazłam coś o wiele cenniejszego. Odnalazłam siebie. Silną, niezależną kobietę, która przetrwała burzę i jest gotowa na nowy, spokojny rozdział. Na mój własny rozdział. Czy historia Anny poruszyła wasze serca? Czy kiedykolwiek czułyście się zdradzone przez kogoś, komu bezgranicznie ufałyście? Co zrobiłybyście na miejscu Anny? Czy potrafiłybyście wybaczyć? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasze historie i opinie są dla nas niezwykle cenne. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich opowieści o sile, determinacji i niezwykłych losach kobiet, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Dziękujemy, że jesteście z nami.